Witajcie, moi drodzy, w Świątyni Burz na kolejnym podcaście. W tym podcaście zagłębimy się w świat alchemii. Nauki, która od wieków fascynowała ludzi swoim połączeniem tajemnicy, nauki i magii. Skupimy się szczególnie na jednym z jej kluczowych procesów – destylacji. Choć dzisiaj destylacja kojarzy nam się głównie z produkcją alkoholu czy oczyszczaniem substancji chemicznych, czy produkcji olejków eterycznych, w alchemii miała ona znaczenie o wiele głębsze. Była zarówno narzędziem praktycznym, jak i symbolicznym. Sposobem na przemianę materii, ale też duszy. Proces destylacji znany był już w starożytności. W Egipcie i Mezopotamii używano prymitywnych aparatów do wydzielania esencji roślin. Jednak to w średniowiecznej Europie za sprawą alchemików arabskich i później europejskich destylacja rozwinęła się do formy, którą znamy dzisiaj. Alchemicy wierzyli, że poprzez oczyszczanie i oddzielanie składników substancji można dojść do kwintesencji, esencji idealnej, czystej i doskonałej. Proces destylacji był więc nie tylko techniką chemiczną, ale również metaforą duchowej przemiany. W praktyce destylacja polega na podgrzewaniu substancji do momentu, gdy jej lotne składniki odparowują, a następnie skraplają się w osobnym naczyniu. Dzięki temu alchemicy mogli oddzielić ducha substancji od jej ciała, czyli czystą esencję od materiału bazowego. Przykładem jest destylacja wody z roślin leczniczych. Tak powstawały pierwsze esencje, olejki eteryczne, eliksiry. Wierzono, że to właśnie w tych esencjach kryje się prawdziwa moc roślin i minerałów. Destylacja w alchemii miała także wymiar symboliczny. Oddzielanie substancji w procesie destylacji utożsamiano z oczyszczeniem duszy, usunięciem tego, co ziemskie i nieczyste, by pozostawić czystą duchową esencję. To proces, który łączył naukę z filozofią, a czasem nawet mistyką. Alchemicy mówili o duchu materii, który trzeba wydobyć przez ogień i cierpliwość. Destylacja była zatem nie tylko eksperymentem laboratoryjnym, ale także duchową praktyką, próbą zrozumienia świata i samego siebie.
Choć dziś alchemia nie jest już nauką praktyczną, procesy, które rozwijała, w tym destylacja, stały się fundamentem nowoczesnej chemii i farmacji. Dzięki nim możemy dziś w laboratoriach otrzymywać czyste substancje, produkować leki, olejki eteryczne czy alkohol. Warto pamiętać, że każdy z tych nowoczesnych procesów ma swoje korzenie w laboratoriach alchemików, którzy cierpliwie eksperymentowali z ogniem, parą i szkłem, a jednocześnie nadawali temu duchowy wymiar. Proces destylacji w alchemii to więc coś więcej niż technika chemiczna. To symboliczna podróż od surowej materii do czystej esencji. Proces, który łączy naukę, filozofię i mistykę. Gdy następnym razem zobaczycie parę unoszącą się nad alembikiem, pamiętajcie, to nie tylko chemia. To echo wieków ludzkiej ciekawości i dążenia do doskonałości. W tym podcaście to wszystko. Mam nadzieję, że materiał będzie przydatny. Niech się Wam darzy i do zaś.